Witam wszystkie lwy. No i mamy wiosnę. Boże, mamy wiosnę. I już słoneczko będzie świecić i będzie wszystko kwitło. Ślicznie będzie. Po prostu ślicznie. Ja już się bardzo cieszę z tego powodu. No i oczywiście mamy czwartego kwietnia, mamy pełnię księżyca i to z zaćmieniem pełnym księżyca, czyli Lunar Eclipse. Mój Ty Boże, i to jest bardzo silne, czyli piszemy nowe intencje. Też możemy pisać te same intencje, które napisaliśmy w nów księżyca, jak i niechciane intencje. Wyciągamy karteluszkę i wymieniamy to, co chcemy osiągnąć, co chcemy mieć, a na drugiej karteluszce to, czego nie chcemy mieć, negatywnych aspektów, sytuacji, czy nawet i osób. No i oczywiście później to głośno czytamy, a na końcu palimy. Palimy, a popiół wyrzucamy na zewnątrz, niech już Bozia, aniołki i wszechświat zaczną nad tym pracować, a ponieważ jest to pięcio, sześcio, a nawet siedmiokrotnie mocniejsze niż zwykły, a, niż zwykła pełnia księżyca, więc to wszystko może nam się bardzo szybko sprawdzić. Po prostu pójdzie to w ruch o wiele szybciej. Także piszmy i módlmy się przy tym, aby nam to wyszło. No oczywiście ósmego Jowisz wchodzi na drogę pro-, prostą, na drogę prostą i jak wiemy, Jowisz jest planetą dobrych intencji, dobrej fortuny, szczęścia i bardzo pomocną. Także to jest tylko cztery dni od, od mm, zaćmienia, więc to będzie naprawdę, przepraszam, bardzo silny aspekt, bo Jowisz jeszcze może nam dorzucić swoich dobrych intencji też. E, jedenastego z kolei Wenus wchodzi do Bliźniąt. I tutaj mamy a, nowe znajomości, nowe towarzystwo, nowe związki, zaręczyny, śluby. Może to być też i partnerstwo, partnerstwo też i biznesowe. I to też będzie wszystko powiązane a, z pieniążkami, bo Wenus też nam może w tym dopomóż. Także wszystko naprawdę jest na bardzo ładnej drodze. Merkury z kolei wchodzi do Byka. I tutaj jak mamy coś niezałatwionego, a ponieważ Merkury jest na prostej drodze, więc o wiele łatwiej nam wszystkie sprawy po prostu pójdą i posuną się do przodu. Pluton natomiast jest, czyli Pluton, Pluton, Pluton. Pluton jest w drodze zwrotnej, czyli zaczyna się po prostu cofać od szesnastego kwietnia, a jest, Pluton jest taką nieobliczalną planetą. Nigdy nie wiadomo, co po prostu nam wystruga, <laughs> że tak powiem.
No i oczywiście w tym wypadku to trzymamy się po prostu rzeczy, których praktycznie nie powinniśmy się trzymać i to nas w jakiś sposób spowalnia też. Saturn natomiast jest w drodze wstecznej aż do pierwszego sierpnia. No i wiadomo, że Saturn jest po prostu planetą karmiczną, jak ja to nazywam. I jak się cofa, to mówi nam, abyśmy popatrzyli w swoje po prostu wnętrze, które praktycznie on nam, które pokazuje nam charakter nasz własny. No i oczywiście błędy, jakie, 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 jakie robimy. No i w tym wypadku możemy po prostu o wiele, wiele łatwiej tych błędów uniknąć albo się wyzbyć. Bo jeżeli tego nie zrobimy, no to niestety on da, na, da nam na nowo nauczkę, czyli pobierzemy lekcję życia, a po co, jak ja to <laughs> mówię. Więc można to lepiej zrobić samemu. No, osiemnastego kwietnia nów księżyca. Ok, i to w Baranie. A dwudziestego Słońce wchodzi do Byka i też bardzo piękny aspekt. trzydziestego Merkury już wtedy wkracza w Bliźniaków. No i będzie nam się o wiele łatwiej po prostu nawiązywać kontakt z sąsiadami, z partnerami, z wspólnikami i tak dalej. Także to tyle, jeśli chodzi o planety i przypomnienia. I pierwszą waszą kartą, moje drogie lwy, jest As kijów. I to jest początek nowego życia i nowego praktycznie cyklu w życiu. Może też oznaczać ciążę twoją lub kogoś z bliskiego twojego otoczenia. Jest tutaj i sukces na horyzoncie też. Dziewiątka, a gdzie się mam to? Dziewiątka monet. Dziewiątka monet. Dobrze pokazuję, dobrze. Jest następną kartą. Profit i zyski lub zapłata za dobrze wykonaną pracę lub też szczęśliwy traf na loterii. Także graj w totolotka.
Może to być wygrana wystarczająco duża, abyś mógł sobie kupić to, czego po prostu pragniesz, mój drogi lwie. Śmierć jest następną kartą. No niezbyt to przyjemne, ale śmierć zawsze nas po prostu przed czymś ostrzega. Tu będzie koniec czegoś lub drastyczne zmiany w twoim życiu, w życiu prywatnym. Może też oznaczać koniec związku i miłości lub przyjaźni nawet. Zmienisz spojrzenie po prostu na świat i życie i odkryjesz nowe cele w życiu. Czyli musi być zawsze koniec, aby był lepszy początek i nowy początek czegoś. Pustelnik odwrotnie mówi ci, że odrzucasz czyjąś pomoc poprzez nadmierną dumę, nierealistyczne spojrzenie na istniejące fakty, zazdrość, duma i strach. I to wszystko przykrywa praktycznie prawdę. Uważaj, bo możesz popełnić błąd. Możesz też być oszukiwany, zdradzany i manipulowany przez kogoś bliskiego lub z bliski-, kogoś bliskiego otoczenia. Izolacja i pustka w uczuciach spowodowana przez ludzi z bliskiego otoczenia. Hmm. Wyjdziesz z tego. Ty jesteś lwem i masz słoneczko. Rycerz kielichów to jest karta podsumowująca. I rycerz kielichów ci mówi, to jest osoba powyżej czterdziestu pięciu lat, czterdzieści pięć i wyżej. To jest skorpion, ryby i albo rak. Albo też to może być osoba, która po prostu ma dominujące te właśnie znaki na swoim wykresie. To jest mężczyzna. Jest opiekuńczy i zdolny. Reaguje po prostu ze spokojem. I to w trudnych sytuacjach. Używając po prostu dyplomacji.
niż przymusu. I pomaga zaakceptować różniący się punkt widzenia. To jest praktycznie urzędnik lub ktoś na wysokim stanowisku urzędowym, czy administracyjnym, czy też prawnym. Jest bardzo wpływową osobą. Ok? No i oczywiście słońce. Słońce nie ma rycerz kielichów. Dobrze powiedziałam. Aha, bo to jest rycerz, rycerz kielichów i słońce to są o, wasze ostatnie dwie karty, to znaczy karty na pełnię księżyca, rycerz kielichów i słońce. No i słońce nie ma znaczenia, jakie urzędowe sprawy będziesz po prostu załatwiał, drogi lwie, <clears throat> czy też finansowe, albo prawne, czy jakieś administracyjne. Wszystko się po prostu skończy bardzo pozytywnie i to z korzyścią dla ciebie, bo masz słoneczko, słoneczko. No i rycerz kielichów, także to jest też osoba jakaś urzędowa. <clears throat> Także to by było wszystko, jeśli chodzi o rozłożenie kart. Waszą, waszym aniołkiem jest Teresa. I Teresa ci mówi stop. Byłeś tak zajęty, dbając o innych i ich potrzeby, ale nadszedł czas, abyś zadbał po prostu o siebie, mój drogi lwie. I bardzo dobry, a, dobra rada. Archanioł Michał z Doreen Virtue Card. Archanioł Michał ci mówi, twoimi dziećmi opiekują się anioły. Także nie ma się czego obawiać, nie martw się. Twoimi dziećmi opiekują się anioły. Śliczna karta. I <clears throat> przewodnik duchowy, czyli wasz duszek, mówi ci, życie nigdy nie jest nudne. To jest prezent, w którym są same skarby. Życie nigdy nie jest nudne. To jest prezent, w którym są same skarby, mój drogi lwie.
I to prawda. Chryzopraz jest waszym kamyczkiem. I tak jak zawsze przypominam, kamyczki proszę oczyszczać. Do szklanki wody sypiemy niejodowaną sól, małą łyżeczkę i moczymy te kamyczki. Wnów księżyca i pełnię księżyca. Oczyszczamy je z dziadostwa, które pobrały od nas albo z naszego otoczenia. One nam dają zazwyczaj to, jakie mają znaczenie, a pobierają i chronią nas od negatywnych aspektów życia. Chryzopraz astrologicznym, no, a, astrologicznym znakiem jest, są ryby, a elementem jest woda. Chroni przed strachem i z nim walczy, jak i z obsesjami również. Pomaga w sytuacjach, kiedy czujemy się niżsi od innych i przekształca pesymizm w optymizm i żądzą działania. Czyli daje nam boostu, kopniaczka, abyśmy zaczęli działać. Chryzopraz. Także to by było tyle, moje drogie lwy. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie. Cieszę się bardzo, że jest Was coraz więcej i proszę mnie zaprenumerować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i dziękuję tym, którzy subskryptom, którzy już to zrobili. Proszę mnie też polubić. Je, jeżeli chcecie mieć prywatne wideo, to proszę do mnie, e, prywatną rozmowę, to proszę do mnie <laughs> napisać. Pod moim e, wideem są moje namiary i robię to przez Skype'a, telefon, albo właśnie mogę Wam wysłać to prywatne wideo, na które tylko Wy i ja możecie oglądać, i najlepiej mieć jest na Google'ach plus e, konto, bo wówczas jest bardzo łatwo oglądać. No i oczywiście taka sesja kosztuje dwadzieścia dolarów dla tych, którzy są w Polsce, mieszkają i pracują w Polsce, a pięćdziesiąt dolarów dla tych, którzy mieszkają i pracują poza Polską. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut, ok? I tak jak mówię, prywatne wideo jest bardzo popularne, bo nie jesteście związani z czasem. Ani ja, ani wy wtedy. To znaczy ja to zrobię, ale wy przynajmniej możecie oglądać kiedy chcecie, jak chcecie i gdziekolwiek chcecie. Biorąc pod uwagę fakt, że gadżetów teraz mamy tego rodzaju kupę, bo nawet i przez telefon możemy sobie to oglądać. Także to by było tyle. Dziękuję jeszcze raz za oglądnięcie i za subskrypcję. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę to zróbcie. Piszcie do mnie komentarze, bo z miłą chęcią je czytam i odpowiadam na nie też. Także to by było tyle. Do następnego razu. Życzę miłego, miłych świąt praktycznie, bo przecież święta wielkanocne, a ja o nich nawet zapomniałam. O mój ty Boże. No, Ale sobie przypomniałam. Więc wesołych świąt wielkanocnych i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.